Nowy Ford Transit Custom wyznacza nowe standardy w zakresie kosztów użytkowania i ładowności, a jest samochodem, który zdobył prestiżową nagrodę Międzynarodowego Samochodu Dostawczego roku dwa tysiące trzynastego.
Witam w kolejnym odcinku Motomaniaków. W dzisiejszym chcielibyśmy zaprezentować samochód nieco większy. Jest to samochód dostawczy, aczkolwiek niektóre wersje tego samochodu można zamówić również w wersji osobowej i pomieszczą one aż dziewięć osób. W premierowym odcinku przedstawiamy Forda Transita Tourneo Custom w wersji z podwójną kabiną, czyli z możliwością załadunku, ale również przewiezienia pięciu osób. Nasz testowy egzemplarz Forda Transita Tourneo Custom wyposażony jest w silnik o pojemności dwa dwa i mocy stu dwudziestu pięciu koni mechanicznych. Moment obrotowy to aż trzysta pięćdziesiąt niutonometrów. Ale wiecie, co jest najistotniejsze w tym silniku? To, że pali śladowe ilości paliwa. W naszym teście samochód zużywał średnio ponad siedem litrów ropy na sto kilometrów. To wszystko dzięki zastosowaniu technologii Econetic, systemu Start i Stop czy sześciostopniowej przekładni manualnej. Tourneo Custom bardzo mocno upodabnia się do samochodów osobowych. Zobaczcie, chociażby pozycja za kierownicą. To już nie jest taka typowa pozycja, jaka była w samochodach dostawczych, gdzie kierownica była w zasadzie poziomo. Tutaj już cała deska jest skierowana ku kierowcy, no i jest ona znana i ceniona przez użytkowników Forda, a widać ją na przykład w osobowych modelach, takich jak na przykład Kuga, Fiesta czy nowy Ford Focus. Natomiast to, czego nie można jej zarzucić, to na pewno brak ergonomii. Wszystkie duże przyciski usytuowane na konsoli centralnej są i bardzo czytelne. Natomiast obsługa samochodu jest trywialnie prosta. Ciekawostką, jeśli chodzi o Forda Tourneo Custom, jest zastosowanie limitera prędkości. Prędkość standardowo jest ograniczona do stu piętnastu kilometrów na godzinę. Dlaczego? Ano dlatego, żeby po pierwsze nie rozpędzać się zbyt mocno dużym dostawczym samochodem, a po drugie chodzi tutaj o zużycie paliwa.
Spieszę już z wyjaśnieniem. Otóż te sto piętnaście kilometrów na godzinę nie jest prędkością maksymalną dla tego samochodu, bo wystarczy wyłączyć przycisk Eco, wówczas pozbywamy się systemu Start i Stop, a automatyczne odcięcie prędkości stu piętnastu kilometrów na godzinę automatycznie jest również wyłączone. Wówczas samochód może jechać dużo szybciej. W pierwszej części odcinka zaprezentowaliśmy nowego Forda Tourneo Custom w wersji osobowo-bagażowej. Ten egzemplarz z kolei jest to wersja typowo osobowa. Na co należy zwrócić szczególną uwagę, to na ilość miejsca dla każdego z ośmiu pasażerów, którzy mogą podróżować bardzo komfortowo tym samochodem. Mamy tutaj do dyspozycji osiem niezależnych foteli, więc każdy znajdzie miejsce dla siebie. Wersja ta jest wersją dość bogato wyposażoną. Mamy tutaj na przykład skórzaną tapicerkę na wszystkich siedzeniach, czy elektrycznie sterowane przednie fotele, oczywiście podgrzewane. Myślę, że Ford Tourneo Custom łamie już te wszelkie takie prawidła związane z samochodem dostawczym. Te samochody dzisiejsze, typu właśnie Ford Tourneo, no są bardziej samochodami osobowymi, aniżeli dostawczymi. Duży nacisk jest tu położony na wygodę kierowcy i pasażerów. Nawet w wersji bagażowej, typowo bagażowej, czyli z dwoma fotelami z przodu, kierowca Forda Transita będzie naprawdę czuł się jak w samochodzie osobowym. Fotel kierowcy jest naprawdę wygodny. Wyciszenie kabiny jest rewelacyjne. To już nie te same Transity, co były kiedyś, które naprawdę po przejechaniu trzystu do czterystu kilometrów człowiek w zasadzie z niego wypadał, a nie wysiadał.
Custom to średniej wielkości model z nowej rodziny Forda Transita. Dzięki zastosowaniu takich technologii jak Econetic, Auto Start Stop czy system ładowania regeneracyjnego charakteryzuje się on najwyższą oszczędnością paliwa w swojej klasie. Z kolei czujniki parkowania pomogą ocenić, jak daleko znajdują się wszelkie przeszkody z przodu i z tyłu samochodu. Ale to jeszcze nie wszystko. Słupki, śmietniki, murki już nigdy więcej nie będą zagrożeniem. Kamera cofania pokaże na ekranie wbudowanym w lusterko wsteczne wszystko to, co znajduje się za samochodem. Ford Transit Custom napędzany jest przez zaawansowany silnik wysokoprężny, który zapewnia osiągi i oszczędności w każdych warunkach. Firma Ford dołożyła wszelkich starań, aby moc silnika przełożyła się na łatwość prowadzenia, a zastosowane technologie Econetic zapewniły maksymalną oszczędność paliwa i minimalny poziom emisji dwutlenku węgla.
Przestronne wnętrze wykonane zostało z wytrzymałych materiałów i ułatwia codzienną pracę oraz może służyć jako mobilne biuro. Przestrzeń ładunkowa należy do największych w swojej klasie i oferuje możliwość wyboru dwóch wysokości dachu, które dostępne są dla obydwu rozstawów osi. Każda wersja, więc van, van z podwójną kabiną oraz kombi, wyposażona jest w wiele zaawansowanych rozwiązań, w tym w technologię Ford Sync, która pozwala na obsługę głosową oraz na podłączenie odtwarzacza M P trzy czy telefonu komórkowego. Technologia zastosowana w Fordzie Transit Custom redukuje niepotrzebny stres dzięki zagwarantowaniu niepowtarzalnego komfortu jazdy, zwłaszcza po mieście. System sterowania głosowego Ford Sync zapewnia dostęp do telefonu komórkowego, radia czy odtwarzacza muzyki bez użycia rąk. W nowym Fordzie Transit Custom nawet fotel kierowcy i kierownicę można w pełni regulować, aby znaleźć najlepsze i najbardziej komfortowe ustawienie.
Do zobaczenia w następnym odcinku Motomaniacy T V.